Cześć, witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie tematyczny z porą roku, czyli jesień. Jesień w hodowli, co i jak. <clears throat> No. Na samym wstępie sprawdziłem sobie pośród tych dwóch starszych Nowozelandów. To się okazało, że jest parka, samiczka i samiec. No, tutaj maluszki też już buszują, tutaj też. Ale to coś wolno rosną, wam powiem, bardzo wolno. Nie wiem, no to rosną, widać, że rosną, ale o wiele, wiele wolniej niż te Termondy. A jest ich 5, nie jest wcale ich jeszcze też jakoś tak dużo. No, więc mamy parkę. Wystawimy sobie je na sprzedaż, bo nie potrzebuję. Odnośnie Belgów nikt się jeszcze nie odezwał, ale nie śpieszy mi się. No, tamte jeszcze są. 3 kawalery, ale już niedługo ich nie będzie. Mam nadzieję, bo jedzą jak głupie. A świrują w tej klatce? Boże święty. Szkoda słów. No, króliczki zostały tutaj <clears throat> buraczka pastewnego. Zobaczcie, tutaj. Każdy dostał buraczka. No i moi drodzy, jesień w hodowli to jest taka pora roku, która dużo potrafi zmienić. Bo jeżeli królik będzie miał słabą odporność, której się nie nabawił, w cudzysłowie, latem, w chłodniejsze wieczory, no to on złapie nam katar, między innymi. <clears throat> I będą się pojawiać wtedy problemy. Moi drodzy, to nie jest tak, że my królika damy mu witaminy i on będzie od razu już odporny. Nie, no też oczywiście witaminki dajemy w takiej porze, tak samo jak dajemy latem, bo nie jesteśmy w stanie właśnie wybory tych witamin dostarczyć w pożywieniu, bo nie mamy takiego właśnie arsenału tego jedzenia niż jakie właśnie powinno być zalecane, więc no zaleca się właśnie podawać witaminy w płynie bądź w proszku, jakieś dolmiksy na trawienie i te sprawy. Chociaż ja tam bardziej stosuję takie rozpuszczalne w wodzie witaminy. No i je właśnie podaję w okresie letnim. W okresie zimowym staram się właśnie nie podać bardziej systematycznie i częściej niż w okresie letnim. No bo wiadomo, no nie mamy dostępu jesienią, zimą czy tam wiosną do różnych właśnie warzyw świeżych. Możemy kupić właśnie na giełdzie bądź tam jak ktoś ma takie swoje już większe zapasy, to jeszcze mu zostaną. Ale tak to właśnie nie mam, więc podajemy witaminki w ciągle takim okresie jesienno-wiosennym, systematycznie, aby to właśnie było kumulowane przez cały czas.
Co tu jeszcze bym chciał odnośnie witamin powiedzieć? Wszystko, co miałem powiedzieć, to powiedziałem. No to samo się właśnie tyczy też kur. No. A, musimy zaraz je wypuścić. Mam zostało też śniadanko. Zaraz do kur przejdziemy. <coughs> No i to nie jest tak, że podamy witaminki raz i jest wszystko git. To musimy podawać systematycznie, aby odporność była. Też właśnie jest taka sytuacja, jak królika trzymamy ciągle w pomieszczeniu. No i na jesień nam się zachce go wyrzucić na dwór. Nie, moi drodzy, wtedy już mamy pewność, że królik zachoruje, będzie miał... On ma odporność słabą, on się tej odporności, jak mówiłem wcześniej, nie nabawił w pomieszczeniu. Tam miał, przypuszczam, że ciepło. Nie było wiatru czy tam innych sytuacji. Więc po prostu miał tam ciepło. I teraz my go wyrzucimy na dwór. Jedna nocka, dwie nocki i może być już wszystko załatwione. Więc robimy to systematycznie. Otwieramy pomieszczenie, wietrzymy je, żeby było, temperatura nie była taka nagle zmieniona, żeby było to stopniowo przeprowadzone. Tak to właśnie musi wyglądać. <coughs> Jeszcze nie wyzdrowiałem. To tu jeszcze bym mógł wam na temat powiedzieć tego. Odnośnie też właśnie, jak jesteśmy już przy takich klatkach na dworze, to czy zakrywamy klatki zimą, jak są mrozy? Moi drodzy, jak są mrozy, były u mnie do minus 15, nie zakrywałem, ale jak były już powyżej minus 20, bo były takie ubiegłej zimy, to zasłaniałem. Nie było to konieczne, ale zasłoniłem, bo miałem wtedy też tutaj maluszki w klatkach. No bo wylecisz w obuzie. I dlatego zasłaniam, ale nie ma potrzeby właśnie zasłaniania w takim okresie jak teraz jest. Dlaczego? Moi drodzy, w klatce nie może być przeciągu. Przeciąg to jest najgorsze, co może być. <coughs> Królik ma tego futro, on zmienia futro, ma o wiele, wiele gęściejsze na zimę i tego grzeje. Tego grzeje, to nie jest jak, że musimy się ubrać. Jego po prostu grzeje futro, to jest jego, tak jak powiedzieć, kożuch. Więc nie ma problemu, tylko żeby nie było przeciągów. Jeżeli będzie przeciąg, sprawa jest załatwiona od razu. To jest najgorsze, co może być. Tak samo jest tam w kurniku, czy tam gdzie indziej. Przeciągów nie może być. Oczywiście też musi być ściółka. Nie może być mokra, nie może być, kurczę, do gnoju nawalone tyle i królik ma potem chodzić. No nie. Ja też się staram zimą ściółkę zmieniać o wiele, wiele Rzadziej, żeby to grzało, ale moi drodzy, musi być sucho. Zawsze jak nasypuję słomę, jeszcze po to sypię dezynfekcję suchą. Między innymi ja stosuję dezosan. Sypię dezosan, na to daję słomę i tyle. Więc tak to wygląda u mnie z tą ściółką. Chyba co miałem powiedzieć, to powiedziałem, mi się wydaje, co? Chyba że jeszcze macie jakieś inne <coughs> zdania na ten temat, to dajcie znać. No ja też się tak na zimę, jak są bardzo mocno mrozy, staram nie zakacać samic. Teraz to był taki właśnie ostatni dzwonek, jak zakociłem. Później będę zakacał, myślę, luty, żeby na marzec mi się wykociły już. No a chyba, że nie będzie zimy, to się zakoci szybciej. Ale to nic nie jest powiedziane. Jak coś mi się jeszcze przypomni odnośnie królików, to będzie dobrze. Ale chyba co miałem powiedzieć, to powiedziałem odnośnie tej odporności. Wypuścimy te kury, bo jest poranek, one już mnie słyszą. Zaraz mi tu kurnik rozniosą. Niech wychodzą. Zobaczymy, czy tam pójdą. Przejdziemy tutaj. Chodźcie. O, para mają śniadanko. Wyżera. Znowu przerwało mi nagranie. Wyżera, mają śniadanko, dobre. <coughs> No mają tę sałatę lodową, która jest bardzo dobra dla kurek. Pomidorki, marcheweczka, czy jakieś kawałeczki, czy cytrynki. Sałata szczępiasta ozdobna, ogóreczek, marcheweczka, pomidor koktajlowy, pomidor zwykły. Mają czym wybierać. No. Więc nie jest. Nie ma nudy. Tutaj bardzo fajnie się tutaj konsumują. No ja tam nigdy z pracy nie przyjdę z pustymi torbami. <laughs> Zawsze mi tutaj ktoś zostawi jakieś właśnie dla kurek, bo wiedzą, że hoduję, no to zawsze mi tam zostawią co nieco, jak wiedzą, że będę w pracy. No. Zobaczymy, może już są jajeczka. A, to kurde, zamknąłem, żeby było trochę cieplej. No. O, jedno jest. <coughs> Tylko jedno jest. Zaraz je zabierzemy. Dobra, mamy. Dobrze. Wietrzymy trochę kurnik. Zawsze tak porankiem staram się wietrzyć.
Tak z 2-3 godzinki jeszcze go tak wietrzę, ale później już zamykamy. No. Moi drodzy, w tym odcinku byłoby to chyba już na tyle. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapeczkę w górę. Zapraszam was też serdecznie na grupę Uszata Bandy Jakuba. No i to tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i trzymajcie się do następnego. Cześć.